Ej, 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 ej. Jest szansa, żeby to wygrać. <laughs> No nie, zabrakło. A nie, udało się. A może nie? On jest agresywny? No nie! <laughs> Było blisko. O nie. No dobra, ale chcę zobaczyć to. Czy to jest jakiś długi quest, czy nie? Ach, nie ma to jak zabawić się w hotelarza. <laughs> No dobra, mam nadzieję, że na koniec tego questa będę miał możliwość stałego dochodu z tego hotelu. <laughs> No bo to jednak mam te pięć procent, prawda? Co z tego, że siedzę na recepcji, ale jakiś procent powinien być zarobków, prawda? Tak mi się wydaje. No chyba, że mnie wywalą. Też tak może być. Oj, coś czuję, że mnie wywalą z tej menadżerki. <laughs> Albo sami się zwolnię, zobacząc jaką pensję dostaję. Dobra, idę jako, pracować jako menadżer <laughs> w lobby. To było ciekawe rozwiązanie. Mam nadzieję, że ktoś znajomy się pojawi <laughs> i oceni naszą pracę na recepcji. Ale widzę, że naszej postaci się to podoba. <laughs> A ja naprawdę to jest takie zabawne. Dobra, zobaczymy. Będę obsługiwał wszystkich jak leci. O kurde, oni razem? Uch, trochę podejrzane. <laughs> Eee, jaka reakcja mnie przeraża. <laughs> To jest bardzo przerażające. Co, co? Najdziwniejsze połączenie, powiem wam. <laughs> Że oni się dogadali? Jestem w szoku. Czekaj, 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 czekaj. Stoję tu, robię im zdjęcie i stoję tam. Ja mam, mam magiczny telefon. <laughs> Powiem wam, sztuka A I mnie zaskakuje. Ej, wyobraźcie sobie coś takiego. Mamy grupę znajomych i zawsze my jesteśmy tą osobą w grupie znajomych, która robi zdjęcia. I któregoś razu chcielibyście również być na tym zdjęciu. Więc A I robi pierw wam zdjęcie, później robisz tej grupie znajomych i on próbuje jakoś najlepiej dopasować właśnie, żebyśmy wyglądali naturalnie, jakbyśmy byli na tym zdjęciu, zamiast go robili. Wow, geniusz! <laughs> Geniusz! Coś takiego pewnie kiedyś powstanie. <laughs> Ktoś podsłucha i wpadnie na taki pomysł. What? Czekaj, ciebie się tutaj w ogóle nie spodziewałem. Nie, to nie ona. To jest Sparkle. Nie jestem śpiący, pracujemy dalej. <laughs> O, o rany, powiem wam, że ten quest, <laughs> praca na recepcji jest dość ciekawa, widzę. Tylu znajomych spotykamy w tym miejscu, że szok. <laughs> Aha, będziemy musieli jej pomóc, prawda? Skąd to wiedziała? No zostałaś oszukana, to był scam. No dobra, mam ciekawe. Co zrobią te małe krasnoludki? Rzucą się na nas? <laughs> No bo nas obrażają, no. Jesteśmy agresywni. Nie jesteśmy agresywni. To wy jesteście jacyś agresywni i chcecie jej zrobić krzywdę. To jest moja koleżanka z innej planety. <laughs> Ojej, co tam wymyśliły te... A. Kurde! A, a gdzie moja drużyna? <laughs> Przecież ja tym żywiołem to ja sobie mogę. Nic nie zrobię. To nic nie bije. Super. <laughs> <laughs> Mogłem o tym pomyśleć wcześniej. A jeśli dobrze kojarzę, to teraz w ogóle no... Za dużo mi to nie da. O, fajnie znowu. <laughs> Znowu ulcik. Chociaż zadawał obrażenia. Ani jednego nie zabije. Super. Genialny żywioł. <laughs> To jest supportujący żywioł, a nie bijący obrażenia. Ej, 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 ej. Jest szansa, żeby to wygrać. <laughs> No nie, <laughs> zabrakło. A nie, udało się. A może nie? On jest agresywny? No nie! <laughs> Było blisko. O nie. No i co, nadal będziecie z nami walczyć? Choć oni nic nie pomogli. Tylko przyszli, pogrozili palcami <laughs> i tyle. Ja musiałem zawalczyć. Czekaj, czekaj, czekaj. I tak się kończy ten quest? Ja sądziłem, że mnie wywalą z tej recepcji, że no, <laughs> już nie będę mógł pracować, moje pięć procent już się nie będzie liczyło. I, a tu jednak szok i niedowierzenie. Ten quest był bardzo fajny, taki w ogóle niefabularny nic, taki luźny, a dobrze się bawię. <laughs> Tyle postaci się pojawiło. To jest fajne w Starline'ie, że nawet takie drobne questy, które dają jakieś tam nieduże nagrody, są czasami naprawdę ciekawe. No dobra, chcę zobaczyć ten Origami Bird Clash. Gdzie to jest? Gdzie to jest? A, oczywiście na tym statku. <laughs> Mogłem się domyślić, ty, jakieś tam sklepy są. Nie, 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 najpierw ten event, najpierw ten event. Znowu tutorial? Mieliśmy to w questie starczy. Oh my, jeszcze to taki irytujący tutorial. <laughs> No, tu jest lepsze rozwiązanie. Hmm, durny tutorial, ale dobra, tam było jeszcze lepsze. <laughs> Nieważne. Ło, mogę emotki wrzucać. <laughs> O, ej, przeciwnik odpowiada. <laughs> Jest super, no dobra, to im się udało. <laughs> Ech, czy zawsze muszą być jakieś wspaniałe zdjęcia robione? <laughs> Co oni mają z tymi zdjęciami w ogóle w, <laughs> w tym Starline'ie? Cały czas, cały czas jakieś zdjęcia nam robią. Znaczy chcą, żeby robić, o, może tak. A i może, o, może ze znajomymi. Nie mam znajomych. <laughs> A, to takie coś, to jest takie P V P, o nie. A ja wziąłem swojego standardowego, to źle. <laughs> Bardzo źle. Ale mi full focus wskoczył. <laughs> Jeśli wiem, że to jest P V P. O, ale poszła przewaga. <laughs> O, oj, oj, oj. Ja współczuję tej osobie, bo karta dobrze idzie. Ja mu zostało no jeden ruch. Ojej, nie przebije się, a mi cały czas spływa. Ojej, ojej, prawie one shot. <laughs> Znaczy i tak ma H P zniżone, ale no nie przetrwa tego, nie ma opcji. Oj, współczuję, oj, ale się sypie, oj, oj, <laughs> oj, <laughs> oj, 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 oj. No nie, miałem jeszcze dwa, dwa ruchu i przegrałem. <laughs> Ale jak on nawalił? czterysta jedenaście, co jest? I padam, one shot. <laughs> <laughs> Nagle on dwanaście ruchu dostał, nawet nie wiem skąd. No, trudno. No ale miałem bardzo słabą. Poprzednie miałem dobre, ale tu już było tragedia. Aha, je jeszcze pojedynek? Huch! Dobra. Zemsta. <laughs> Teraz ja go ubijam. <laughs> No i zero zero. Wszyscy mają zero. No i co? I to jest koniec gry? Nie, jeszcze? Huch! No kiedy to się kończy? Przecież wszyscy już przegrywali. Nie rozumiem tego systemu. <laughs> A, czas się skończył i ja, mi zostało dwa ruchy, jemu cztery. <laughs> To już później czas nas goni, więc słabo. Dobra, kolejne zwycięstwo. A, teraz go ubiłem, tak? Dobra, nie zrozumiałem tego <laughs> doskonale, ale jest zwycięstwo. Easy peasy. <laughs> Dobra, trzeba skończyć chyba tą zabawę. Jeszcze bym sobie jeden event zobaczył. O ten, gdzie on mnie prowadzi. Pokaż. Pokaż, co, co to robi to. Tutaj, o, do Herety. Oh my god. A co to za fan klub? <laughs> Okej, czyli walka. Ej, wszystko mi podniosło do trzydziestego piątego. Nie potrzebuję wszystkiego, wystarczy mi jedna postać. <laughs> Dobra, nauczę się w trakcie. <laughs> Dobra, super. Puszczaj mnie. Dobra, nauczę się w trakcie. Puszcz. No i jak ja tego nie lubię. Dobra, idź. Wiem, że to muszę chwycić. A jak hit rate? Dobra, niech będzie. Niech to się połączy. <laughs> Dobra, super, prawie zrobione. Jeszcze dwa. Nie będę brał march. <laughs> Daj mi spokój. <gasps> Nie, miałem tych po boku bić. Demet. No nie. Już dostaję tego berserkera, że mu się H P podnosi. Znaczy obrażenia, bo za długo z nim walczę. Nie cierpię tego. Okej, okej. No i to jest boss i to jest zakończenie, prawda? Mam nadzieję, że wykończę go. <laughs> Że dam radę go ubić. Dobra, coś tam dostaję. Sporo oberwał. On też sporo oberwał. Dobra, jest to szansa na zrobienie. <laughs> Bo bałem się, że nie zrobię tego. No, może spróbuję? Spróbuję ubić. Może teraz? Gdy było, dało radę? No nie, zabrakło. Dobra, G G. Raczej się nie wybronię. Chyba mogłem zaatakować. Dobra, mój błąd. Teraz to był straszny błąd, co teraz zrobiłem. No bo jest jej tura i wykonuję potężny atak i ginę. Kurde, żyję. <laughs> Przeżyłem. Mogłem wcześniej zaatakować. Aha. Ale było close, powiem wam. Aha, coś dostałem, super. Aha, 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 aha. A oni tu co? <laughs> Co to, co to ma być? To jest niesprawiedliwe i niewykonalne dla mnie. <laughs> Odpalę się tak, ale już jest G G dla mnie. Dostałem takiego strzała, no chyba że czas się skończy i oni uciekną. Uch, dobra. Uch, przeżyłem. <laughs> Jestem gotów. Mam nadzieję, że to dobrze pójdzie. <laughs> Jakiś tam boli zrobiłem. Sporo bonusów, a on ma sporo kolegów, <laughs> którzy... Ile wybijecie? Co? Co? Uch! Eee, dobra, tego się nie da zrobić. <laughs> No dobra, czyli to jest takie po prostu znowu symulacja karety, tylko z innymi ulepszeniami. To tyle. Oczywiście nie dam za bardzo rady tego zrobić solo, <laughs> więc tyle. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.